Żywo, byku.
Możliwe.
Ty, nadaję na żywo, rozumiesz to?
Co?
No, byku.
Raz, bo?
Ale przez YouTube'a da się tak? Nie wiedziałem.
Ej, a wiesz, co jest najlepsze?
Tylko poczekaj.
Że jestem na twoim kanale i tu nic nie ma.
Ale nie, Tick Label to jest inny kanał jakby mój. Bo chciałem sprawdzić, czy... Ty, jedna osoba, rozumiesz to? Siema. Ale że da się streama <laughs> zrobić w ogóle. Mam nadzieję, że u siebie też odpalę streama. Na głównym kanale. Mam nadzieję, że mnie słychać.
Ej, czekaj, jak się nazywasz?
Co?
Jak się nazywasz na tym kanale drugim?
Tick spacja label. Ty, no jest jedna osoba, to proszę, niech ta jedna osoba coś napisze, bo ja nie wiem, czy mnie słychać, czy nie. Jeśli mnie słychać, to proszę coś napisać. Będę szczęśliwy. Dobra.
Słuchaj, ja się rozłączę, dobra?
Dwie osoby, dwie.
Jak będę coś mówił, to na kartę.
No okej. <clears throat> Dobra, słuchajcie, mamy dwie osoby. Dwie osoby, także jest nieźle, ponieważ ten kanał nawet nie wiem, skąd on jest, bo jedna osoba. Generalnie to tak, ja kończę streama, siema.